Rzeczypospolita Polska jest wspólnotą wszystkich obywateli. Bardzo słusznie ten cytat został tutaj przytoczony w tej debacie. Ta wspólnota w ponad 80 kilku procentach jest przekonana o tym, że polska obecność w Unii Europejskiej jest wartością, której należy bronić. Elementem tej naszej obecności jest również to, co się dzieje w sprawach dotyczących podstawowych zasad jej funkcjonowania, w tym również kształtowania wieloletniego budżetu i wszystkiego tego, co jest związane z polityką gospodarczą, ekonomiczną, regulacjami, które mają być tworzone w wspólnocie 27 państw członkowskich. Chciałbym powiedzieć, że proponujemy w tym projekcie uchwały przedłożonym przez posłów Koalicji Polskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego, wzywamy w niej prezesa Rady Ministrów do przyjęcia wieloletnich ram finansowych, bowiem uznajemy, że wynegocjowane kwoty w wieloletnim budżecie oraz Funduszu Odbudowy są w obecnej sytuacji szansą dla rozwoju Polski i odbudowy polskiej gospodarki, która poniosła i jeszcze będzie ponosiła ogromne straty. Wczorajsza debata dotycząca wsparcia różnego sektorów pokazuje na to, że nie jesteśmy w stanie z własnych funduszy budżetowych wszystkie działy gospodarki wesprzeć. Ten spór jest żywy do dzisiaj i myślę, że to powinna być główna argumentacja, że powinniśmy ratować byt ekonomiczny wielu przedsiębiorców, rolników, wspólnot samorządowych, szpitali, bo to jest w interesie Polaków. 21 lipca Rada Europejska osiągnęła porozumienie w sprawie wieloletniego budżetu oraz Funduszu Odbudowy, które zostało ogłoszone przez prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego jako sukces negocjacyjny polskiego rządu. Integralną częścią porozumienia liderów, jak wtedy mówiono, była decyzja o wzmocnieniu kontroli nad środkami unijnymi. Zatem wyraziliśmy zgodę na warunkowość. Zapowiedź weta, o której słyszeliśmy ze strony pana premiera Morawieckiego, może zablokować powstanie Funduszu Odbudowy, który będzie pochodził z emisji długu na jego sfinansowanie, na co pan premier 21 lipca również w imieniu Polski, w imieniu polskiego rządu wyraził zgodę. Fundusz Odbudowy jest oczekiwany zarówno przez państwa członkowskie, w tym przez Polskę. Nikt tego nie kwestionuje również na tej sali. Jest oczekiwany przez rolników, przedsiębiorców, samorządy, przez sektor ochrony zdrowia. Ma zapewnić sfinansowanie podstawowych potrzeb, które są związane z tym procesem odbudowy, pobudzeniem inwestycji, pobudzeniem również wszystkich tych działań, które zostały Zahamowane na skutek epidemii. Również ratowania zdrowia Polaków, bo wielu Polaków powstrzymało się z ratowaniem swojego zdrowia albo został ten proces zahamowany z powodu COVID. Skutki tego ponosimy również w zwiększonej ilości osób, które odchodzą od nas na wieczną wartę. Zarówno w wieloletnich ramach finansowych, jak również w Funduszu Odbudowy znajdują się fundusze na proces sprawiedliwej transformacji na obszarach pogórniczych. Podnoszone, że to jest szansa na odbudowę polskiego potencjału gospodarczego i energetycznego. Chcemy w sposób świadomy rezygnować z takich funduszy na zmiany cywilizacyjne i na zmiany, które przynoszą również mogą przynieść zupełnie nową jakość życia dla naszych obywateli. Przecież to są regiony mieszczące się w 6 województwach. Na wsparcie inwestycji służących ochronie środowiska, klimatu oraz finansowanie procesu modernizacji. Pan minister Szczepański w wypowiedzi na Radzie Unii Europejskiej stwierdził: dla Polski nie jest problemem warunkowość, dla Polski problemem nie jest praworządność. To co jest problemem dla Polski? Problemem dla Polski jest pewność prawna. No jeżeli tylko pewność prawna jest problemem, to znaczy, że to jest przekraczalna granica, skoro z praworządnością według deklaracji przedstawiciela rządu nie mamy żadnego problemu. Rząd dysponuje informacją, że pozostałe 25 krajów członkowskich jest za przyjęciem wieloletnich ram. One nie mają problemu z pewnością prawną. Tylko Polska i Węgry ma problem z pewnością prawną. Więc przełammy to, wysoki rządzie. Panie Marszałku, Pani Marszałek, Wysoka Izbo, chciałbym zaapelować w imieniu wnioskodawców tej uchwały. Więcej wiary, panie premierze. Więcej wiary, wysoki rządzie. Nie gaście ducha w Polakach, że 25 pozostałych państw członkowskich chce oszukać Polskę, że chce podstępnie odebrać suwerenność, czy narzucić nam na szwank pomyślny rozwój ekonomiczny, gospodarczy Polski, polskich przedsiębiorców, rolników, bo tak nie jest, bo przecież zasada pomocniczości czy subsydiarności, chrześcijańska zasada stoi u podstaw funkcjonowania Unii Europejskiej. Więc starajmy się wyegzekwować akurat tę zasadę pomocniczości, bo to nam się rzeczywiście należy. Elementem tej pomocniczości jest również jeden z najwyższych, jak powiedział to pan premier, wynegocjowanych budżetów łącznie z Funduszem Odbudowy, czego gratulujemy rządowi i oczekujemy, że się z tego nie wycofa, nie zrejteruje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle.